Cześć, witam bardzo serdecznie. Prowadzisz działalność gospodarczą, prowadzisz firmę w Holandii i zastanawiasz się, jakiego rodzaju podatki będziesz musiał rozliczyć, jakie są progi podatkowe i stawki podatkowe. Zapraszam. Przedsiębiorcy w Holandii zobowiązani są do rozliczenia podatku dochodowego, czyli Inkomstenbelasting, premii na ubezpieczenia społeczne, czyli Zorgverzekeringswet, która stawka tej premii w 2022 roku wynosi 5,5% oraz oczywiście są zobowiązani do rozliczania podatku VAT, czyli podatku BTW. O tym, jaką stawkę podatku dochodowego będziesz musiał zastosować, zależy od wysokości osiągniętego przez Ciebie dochodu. W Holandii wyróżnia się dwie stawki podatkowe, dwa progi podatkowe, od 0 do 69 399 euro ze stawką podatku 37,07% i drugi próg podatkowy powyżej kwoty 69 399 euro ze stawką podatku 49,5%. Rozliczenie z podatku dochodowego dokonuje się po zakończonym roku kalendarzowym, natomiast rozliczenie z podatku VAT wykonujemy najczęściej raz w kwartale. Stawki podatków w Holandii nie należą do niskich, ale też nie należy się tym przerażać, dlatego że prawo holenderskie przewiduje różnego rodzaju ulgi podatkowe, z których może skorzystać przedsiębiorca. Po więcej informacji zapraszam Was na stronę internetową Wala Advies, a tymczasem dziękuję, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Cześć!